Ciekawe, jaka dzisiaj jest data. Hmm. O mój Boże. O. Aha. Okej. To w takim razie dlatego to dostałem. Ale możecie się zapytać, co dostałem? O, właśnie, to dostałem. Hmm, bardzo, bardzo, bardzo podobnie to wygląda. Tak bardzo, bardzo podobnie. Aż muszę sprawdzić, wiecie? Tak bardzo, bardzo wydaje mi się, że to wygląda jak to. Hmm. Hmm. No, a więc dostaliśmy głośniczek. Wygląda bardzo, bardzo J B L. Ale czy będzie brzmiał jak J B L? Właśnie zaraz to się dowiemy ogólnie. Powstrzymałem się od otwierania tego w szkole, bo stwierdziłem, że trzeba to nagrać. A więc przejdźmy do tego. To śmierdzi trochę. Śmierdzi, o, śmierdzi Chiną. Powiem tak. Kabelek dostaliśmy. Ty. U S B C? Nie. No tu nic nie mówi. Ale to się ładuje U S B C. Ja się spodziewałem tego niedobrego U S B mini, czy coś takiego. Dobra, a więc Grand Reveal. Śmierdzi ta folia, no tak wygląda. Jak mówię, bardzo ibl. Bardzo ibl wygląda. No, tylko nie ma loga. No, proszę, po porównanie. I to wygląda bardzo ibl. A więc myślę, że powinniśmy przetestować, jak on brzmi. Bo do czegoś służą głośniki? Dobra, jedną rzecz w ogóle. Tu jest klapka, co nie? Tyfy U S B C Type U S B C U S B. Aha. Co nie? I to jest slot na kartę S D. I jeszcze U S B chyba to jest A. Jeżeli się mylę, czekajcie.
Upewnimy się, że mam rację, bo nie chcę wyjść na głupka. No. A więc to chyba też działa jako powerbank, a więc to nie jest, to, to nie jest takie najgorsze w takim razie. A więc spoko, czyli skoro to ma kartę S D, to wydaje mi się, że to też jako działa jako odtwarzacz M P trzy. I ta klapka, powiem wam, jest tak zamontowana, że ja, że ja mógłbym ją wyrwać, ale nie zrobię tego, bo jestem dobry. Dobra, przejdźmy do y, testu dźwięku tego. Ok. A więc włączmy. Jest przycisk na górze, jak na J B L-u. Nie wiem, jak się włącza tylko. Hmm, ciekawe jak to brzmi, mordy, wiecie? Wie- Ciekawe bardzo jak to brzmi. Dobra, a więc przeni-, przeni-, przenieśmy się na MacBooka, żeby się sparować, a więc powinno być C sto. Tak się nazywa. Wspaniale. Ustawienia idealnie. O, jest, jest C sto. Idealnie. To brzmiało bardzo evil. Okej. A więc, żeby nam nie zdjęli filmu, to przetestuję coś, co nie ma ogólnie, nie, nie zepsuje nam wszystkiego i później przetestuję coś rzeczywiście okej i wam opowiem wszystko. Myślę, że powinniśmy wejść w Music i Scarlet Fire poprosimy. A więc no. Zobaczmy. O, bracia. O, bracia, o, bracia. O nie. Okej, a więc um, bas nie istnieje jak coś. I słyszę tylko micy. Dobra. A? Okej, jak się z-, jak się zwiększy głośność, to, to rzeczywiście słychać coś. Ale to... Ech. Dobra, kontynuując.
Powiem wam, powiem wam tyle. No, jak na dwadzieścia pięć złotych, to to brzmi źle. Znaczy, okej. Może dlatego, że jedyne słuchawko, znaczy głośniko podobne rzeczy i słuchawki to są moje Galaxy Budsy, no, które gdzieś rozgubiłem. I albo te moje super skibidi głośniki, a więc dlatego pewnie twierdzę, że to jest słabe. Ale możliwe też, że po prostu to jest słabe, no kontynuując. A więc no. O, widać głośniki stąd. Tu jest ten subwoofer, a tu są te normalne. I tak jest tylko z jednej strony. Tak, bo widzicie, tutaj są dziurki, widać? Trochę, oj, trochę jest out of focus. Tak, widać? A tu nic nie ma. Jestem jednej ciekawej rzeczy, jestem ciekawy tylko jednej rzeczy i sprawdzimy to zaraz, czy to jest jak powerbank, a więc zaraz się przekonamy, ale najpierw posłucham czegoś, co ogólnie copyright mi mi dało, a więc zaraz wrócę. Okej, a więc po trochę dłuższej sesji słuchania um, czuję się, jakbym słuchał piosenek pod wodą. Bo ogólnie jest takie głębokie, dziwne brzmienie, a więc um, no. Też sprawdziłem z głośnikami z mojego MacBooka i powiem tak. To jakimś cudem brzmi lepiej niż to, a więc... Znaczy może dlatego, że to kosztowało dwa tysiące dolarów. A to tylko... Tylko sześć dolarów. Albo siedem. No a więc... Um, jak bardzo tak chcecie, no to możecie kupić. Ja nie polecam, ale ja się nie znam. Bo ja nigdy nie miałem takich ok głośników, a więc no. Bardzo mi miło było nagrać coś w końcu. Bardzo fajnie było. Muszę trochę chyba jaśniej zrobić. Okej, jest okej. No, a więc No głośniczek z Kakobaja jest tyle, powiem wam. Pa. Okej, to już taka ostatnio sekundowa edycja, ale to straciło dziesięć procent ładowania, jak robiliśmy ten test. A więc... A, nieważne. Oj, mi się przypomniało, że jeszcze mieliśmy sprawdzić, czy działa jak powerbank. Tylko że nie mam żadnego... A, poczekajcie, czy mogę wziąć kabel po prostu Lightning. A więc podłączam do telefonu. Tylko nie wiem, czy on nie miał być włączony. Okej. O, dobre U S B jest. Nie chcę wejść w dwie strony. Ty, no czekaj. Okej, tak. O, te, o, ale dobre U S B jest, powiem. Dobra. Mam kabel. Podłączam go do iPhone'a. I powiem wam. Nie ładuję go.